This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live.
Witamy Was bardzo serdecznie. Jest już nowy rok. Nie.
Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Nie, poczekaj. Miałem inaczej to zacząć. Witamy Was bardzo serdecznie w nowym roku. Dzisiaj się spotkamy z Wami na takim... Nie wiem.
Cześć, witamy Was serdecznie w nowym roku i już z tego miejsca od razu życzymy Wam wszystkiego dobrego na nowy 2021 rok. Dzisiaj witamy Was, no, znacie na pewno poprawną odpowiedź, także wpiszcie ją w komentarzach, jak poprawnie wymówić ten rok.
2021. Zaraz cię dojadą.
Witamy Was w nowym odcinku. Dzisiaj przed Wami Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Zadawaliście nam je na naszych socialach, zebraliśmy je, będzie około 40 pytań. Opowiemy Wam, co u nas, co w nowym roku, jakie plany i na końcu będzie też kilka ogłoszeń. Także zostańcie z nami do końca, żeby dowiedzieć się, co dalej z naszym kanałem się będzie działo w tym nowym roku. Dobrze, a zatem pytanie numer 1. Czy obierzecie nowy rejon świata do zwiedzania w nowym roku?
Nie. No możliwe, że do Maroko. Jeżeli tylko otworzą granice i będzie możliwość pojechać do Maroko, to pojedziemy. A jeżeli nie otworzą Maroko, to zostajemy w Europie.
Czy planujecie podróż do Grecji albo Turcji?
Nie w tym roku.
Czy planujecie o podróży, czy myślicie o podróży przez Amerykę Północną albo Południową?
Tak. W przyszłości myślę o Amerykach obydwu, żeby zrobić obydwie Ameryki, ale no to nie w tym roku, bo COVID musi najpierw zniknąć, musi zniknąć COVID najpierw.
Czy planujecie odwiedzić Anglię vanem?
Ja bym chciał bardzo, ale to też nie w tym roku, bo w tym roku znowu ten COVID dwójka w Anglii i cuda na kiju, same blokady, więc Chętnie, ale raczej nie w tym roku.
Czy Anglia jest ciekawa turystycznie dla kamperowiczów, czy byliście poza Londynem?
O Jezus, Anglia jest przepięknym krajem, przepiękną wyspą, zieloną, kolorową, no głównie zieloną. I jest pięknie, tak.
Jest pięknie. Zwiedzaliśmy Londyn, zwiedzaliśmy południową Anglię, byliśmy w Walii.
Tam kultura karawaningu żyje jeszcze od Jezus Maria, tam każdy człowiek ma przyczepę albo kampera w domu, albo gdzieś tam na jakimś tam działce, więc to jest bardzo popularne i są kempingi i w ogóle wśród mieszkańców Wielkiej Brytanii jest taki zwyczaj po prostu, że tam normalne jest jeżdżenie na kemping rodzinowo i tam śpią w wynajmowanych domkach, w takich rodzinnych, no.
Rodzinnie.
No, więc karawaning, tak, Wielka Brytania polecam. Nie ma się co martwić też drugą stroną kierownicy, bo to się da ogarnąć.
Jakie plany na 2021 rok? Czy 2021?
Dość dużo mamy planów. Możemy chyba powiedzieć, chcemy wybudować nowego kampera. Chcemy kupić działkę w Portugalii i chcemy wreszcie pojechać na tą Ukrainę. <laughs> Może to się uda. To trzeci rok już tam próbujemy pojechać. I to są takie trzy plany, które mi przychodzą teraz do głowy, ale jeszcze nie jestem przed... Jeszcze jestem na etapie przed planowaniem całego roku, tylko to są takie na ciepło teraz, co mi się przypomniały plany.
Tak, no ja marzę o tym, żeby trzymać się spotów surferskich. Zajawiłam się na surfa, więc mam nadzieję, że w tym roku uda mi się dużo surfować. Już teraz właśnie od wczoraj myślę o tym, co będzie, jak wrócimy do Polski, bo w którymś momencie na pewno wrócimy i myślę, że właśnie ze względu na surfa zjawimy się nad Bałtykiem, bo podobno da się surfować, także będę musiała to sprawdzić. Jak długo będziecie jeszcze podróżować, kiedy przystanek dom?
Nie zapowiada się, żebyśmy skończyli, bo no nie jest nam po prostu w tym wygodnie. Nie płacimy za czynsz, możemy sobie mieszkać gdzie chcemy, jak nam się tu nie podoba, to jedziemy w inne miejsce. Więc na chwilę nie planujemy budowy domu w ogóle, czegoś takiego, to nie ma w naszych planach. Natomiast no, chcemy mieć taką działkę w Portugalii, na której będziemy mieć taką bazę i taki kontener z naszymi rzeczami, że na przykład zimowe rzeczy, żebyśmy nie wozili cały czas ze sobą zimowych czy letnich rzeczy na zmianę, tylko żebyśmy mieli jakieś jedno miejsce, gdzie można te wszystkie, wiecie, deski czy rowery i tak dalej przechować, jak są niepotrzebne, a jak będą potrzebne, to po prostu je zabieramy. Więc będziemy mieć w Polsce jedno takie miejsce i jedno miejsce w Portugalii.
Czy nie macie chęci zamieszkać w domu tak na kilka miesięcy? Mamy trochę chęć, natomiast zawsze ta chęć, jak gdzieś się zatrzymamy, bo mieliśmy taką okazję, że w willi się zatrzymaliśmy u naszego znajomego na początku września, października i po jakimś czasie tęskni nam się za podróżą. Kiedy posiedzimy dłużej niż miesiąc w jednym miejscu, tęskni nam się za podróżą, więc to jest takie... Najchętniej chcielibyśmy mieć właśnie i malutki domek, i kampera, żeby móc co miesiąc zmieniać miejsce pobytu. Planujecie kolejną pielgrzymkę do Santiago de Compostela? Na chwilę obecną nie planujemy, natomiast ja bardzo chciałabym przejść i na pewno kiedyś prędzej czy później jeszcze się wybiorę. Czy to będzie w tym roku, nie wiem, to też zależy właśnie od tych różnych pandemicznych obostrzeń. Dobrze, teraz takie pytania związane z Portugalią. Do kiedy zostajecie w Portugalii? Myślę, że do wiosny na pewno. Jak oceniacie swoją znajomość portugalskiego?
Podstawowa.
Rozumiemy. Nie rozumiem jeszcze, jak mówią, ale już wszystkie napisy. Ja ostatnio kupiłam kosmetyki tylko po portugalsku czytając, także coraz więcej rozumiemy, jest taka podstawa zupełna jest.
Mandat też umieliśmy przeczytać po portugalsku.
Jak Portugalczycy podchodzą do pandemii? Portugalczycy wzięli na poważnie na pewno tą sytuację. Widać, że oni stosują się do tych wszystkich obostrzeń, nakazów i zakazów, które co pewien czas są tutaj wydawane i aktualizowane. Wszyscy noszą maseczki w miejscach, gdzie jest nakaz noszenia tych maseczek. Dezynfekują ręce przed wejściem do sklepu, ale nie ma paniki. Tutaj dalej życie toczy się swoim rytmem. Restauracje są otwarte, bary są otwarte, na nie też są nałożone pewne ograniczenia co do ilości osób, na przykład przy stoliku, albo po godzinie 8 już nie można sprzedawać i kupować alkoholu. Natomiast życie toczy się tutaj w miarę spokojnym, starym rytmem i co pewien czas wydawane są właśnie różne aktualizacje co do tego, jak mają się zachowywać mieszkańcy czy turyści. Co pewien czas na przykład wydawany jest zakaz poruszania się między gminami w weekendy, kiedy na przykład te zachorowania rosną i chcą zatrzymać ludzi przed poruszaniem się między gminami, to wtedy przez weekend jest zakaz poruszania się między gminami. Nas jako turystów to troszeczkę mniej dotyczy, na nas jest troszeczkę oko przymykane, pozwalają nam korzystać z tych uroków Portugalii. Jak tam Minet?
Bardzo dobrze, przytyła. <clears throat> To było w ostatnim odcinku bodajże, jeden z odcinków ostatnich widać, bo my odwiedzamy Minet regularnie na naszym kempingu, czy może nie regularnie, ale jak jesteśmy w pobliżu i potrzebujemy na przykład zrobić serwis albo się zatrzymać, to wtedy zatrzymujemy się na kemping na jedną, dwie noce i zawsze kot wtedy od razu po prostu wskakuje do naszego samochodu, od razu na łóżko, czy może parę po pół godzinie na łóżko, no i śpi z nami tam. Tak długo jak jesteśmy, tak Minet już nas nie odstępuje od samochodu i jest zdrowa, wszystko jest pod kontrolą, tam te panie się nią opiekują, także Minet pozdrawia.
Ile kosztuje taki bus?
My busa wybudowaliśmy za 15 tysięcy, czy te wszystkie rzeczy, które tu w środku są, to z 15 tysięcy plus koszt zakupu samochodu to było 12 tysięcy, plus naprawy i tak dalej, więc w sumie 30 tysięcy złotych za całego kampera od A do Z. Wszystko, co tutaj jest, no, poza nami i naszymi sprzętami, kamera, telefon, to wszystko, co z kamperem związane, też 30 tysięcy.
Więcej na ten temat możecie przeczytać na naszym blogu. Powstał wpis, który dokładnie pokazuje, co ile kosztuje. Będzie tutaj zalinkowany, pojawi się.
Też był odcinek, który jak się uda, to tutaj też zalinkuję.
Jak to jest u Was z bankiem i walutami?
Najwięcej używamy Revoluta i to się spisuje w naszej podróży. Od samego początku mieliśmy Revoluta, dowiedzieliśmy się od mojego brata o tym, jak budowaliśmy kampera. On przyszedł z tą kartą, wysunął tą szufladkę, pokazał. No i Kasia pierwsza kupiła tą kartę, później ja, no i korzystamy i 99% transakcji, jakie w ogóle mamy za granicą, to wszystko przechodzi przez Revoluta i nawet nie patrzę, jaki tam jest kurs, tylko po prostu płacimy tym Revolutem, bo to jest wygodne i bezpieczne i chyba tanie.
Ile kasy wypadałoby mieć ze sobą po zbudowaniu vana, żeby ruszyć w roczną podróż? I to się właściwie wiąże z drugim pytaniem, jaki jest miesięczny i dzienny koszt życia w vanie? Nam jest tak szczerze ciężko to powiedzieć, bo my gromadzimy rachunki i tak dalej, ale nie liczymy tego tak bardzo, bardzo dokładnie na tym etapie, w którym jesteśmy teraz, czyli 2,5 roku podróży później. Na początku robiliśmy takie badania i zapiski i nam wyszło, uśredniając, że wydajemy mniej więcej 1000 euro miesięcznie na życie tutaj.
Na dwójkę.
Na dwie osoby, razem z paliwem, z opłatami drogowymi, z wejściami, jedzeniem, kartami, internetem i wszystkim, z czym właściwie wiąże się po prostu życie. Jaka była najdziwniejsza praca, jaką widzieliście u vanlifersów? Najdziwniejszą pracą było chyba to taka parka, którą spotkaliśmy w Santa Susana w zeszłym roku. Ona zrobiła tatuaże i miała sprzęt ze sobą właściwie to była ciężarówka, to w czym oni mieszkali, więc ona tatuowała, a on pracował na kempingach w sezonie. Taka parka. Jak wyglądają kłótnie na tak małej przestrzeni?
No jak na dłużej, no jest poziom głosu po prostu na tym samym poziomie, emocje są na tym samym poziomie, gestykulacja jest na tym samym poziomie. Natomiast no, trzeba to szybko ucinać, ponieważ na dużym przestrzeni w domu można sobie iść i trzasnąć drzwiami, albo nie wrócić, albo iść do innego pokoju. Tutaj nie ma takiej możliwości, to jest jedno łóżko, jedno jedyne łóżko, więc jeżeli my się pokłócimy, to tak czy inaczej śpimy w tym samym łóżku. Ale na szczęście my jesteśmy takim związkiem, który się nie kłóci.
Nie kładzie się z kłótnią.
Tak, <laughs> nie kładzie się z kłótni.
Nawet jak się pokłócimy, to raz, dwa wyrzucamy emocje, pogadamy, potem emocje opadają, pogadamy jeszcze raz i jest po sprawie.
No. Jedna osoba musi odpuścić po prostu. Albo przynajmniej próbować odpuszczać, troszeczkę poluzować, to wtedy jest łatwiej.
Jak wytrzymujecie ze sobą bez możliwości odpoczynku od siebie? Mimo że mieszkamy w kamperze na małej przestrzeni, mamy możliwość odpoczynku od siebie. Często wychodzimy na przykład na spacery osobno. Robimy tak zwane artystyczne randki, czyli każdy sobie idzie gdzieś spędzić czas sam ze sobą w dowolny sposób. Zdarzają nam się też wycieczki osobno, kiedy jedna osoba zostaje w kamperze, a druga gdzieś wychodzi, także znajdujemy taki czas, żeby być tylko sam na sam.
Kasia na przykład jak surfuje, no to ona jest sama tam sobie, a ja sobie sam sobie tutaj. To nie jest tak, że non stop jesteśmy razem.
Czego najbardziej obawiacie się w przyszłości? Ja najbardziej obawiam się wojny i samotności.
Nie wiem. Nie mam, nie wiem, nie, chyba niczego się nie obawiam.
Dobrze. Jedna rzecz, której najbardziej brakuje...
Że nas grzyb kiedyś zje po prostu tutaj. Że kiedyś się pojawi grzyb w tym samochodzie, a ja jestem największym wrogiem grzyba i pleśni. Ale na szczęście <laughs> jeszcze nie ma. No czasami się tam gdzieś jakiś malutki wykwit na brudzie jakimś kurzu zrobi, tak jak przed chwileczką, jak czyściłem tył, ale ja bardzo się boję, że kiedyś tu po prostu nam wejdzie za te <laughs> palety grzyb i nas zje. No, ale to jest taka jedna moja chyba obawa <laughs> życiowa, związana z aktualną sytuacją, wilgotnością Portugalii.
Jedna rzecz, której najbardziej brakuje Wam w vanie?
Prysznic.
Wanna. Jaki macie przebieg w vanie?
340 tysięcy.
Czy macie ciepłą wodę? Nie mamy.
Nie mamy ciepłej wody?
Czy nie chcielibyście prysznica w środku?
Chcielibyśmy.
Czy nie chcielibyście lodówki z bocznymi drzwiami? Bardzo byśmy chcieli. Po 2 latach ta skrzynia no, jest denerwująca w użytkowaniu.
Taka szufladowa by nam się przydała, bo tu się wszystko wysypuje. Ja też widzę, że teraz są popularne w Polsce w kamperach takie otwierane, no z szufladami po prostu te lodówki i takie musimy sobie kupić.
Czy mieliście obawy, że może Wam nie przypasować vanlife'owy sposób życia?
Nie, jak podejmowaliśmy decyzję o van life'ie, to byliśmy tak zajarani po prostu tym, że nie widzieliśmy żadnych minusów. Wszystko, co widzieliśmy, wszystkie filmiki na YouTubie, Instagramie i gdziekolwiek w Pinterestie, to wszystko było tak piękne, że ja po prostu my w to weszliśmy po prostu. I nic kompletnie nie było w stanie mnie odciągnąć od tego pomysłu.
Ale pojawiały się też te obawy.
Absolutnie, ja u mnie nic. Ja nie przypominam sobie.
No to ja miałam obawy. Szczególnie jak już ruszyliśmy w podróż i wylądowaliśmy na pierwszym kempingu w Czechach, w Pradze, gdzie miałam zostać sama na noc. I ja tam zaczęłam spacerować po tym kempingu i zobaczyłam, że tam ludzie żyją, kręcą się, bawią się, a my byliśmy tacy no, po prostu nowi w tym wszystkim. I wtedy sobie zdałam sprawę, że podjęliśmy bardzo duże ryzyko, że zaczęliśmy lifestyle, którego w ogóle nie znaliśmy. Czy wolicie podróżować we dwójkę, czy większą ilość samochodów?
We dwójkę.
Ja się zgadzam, ale lubię też spotykać ludzi na drodze. To jest właśnie fajne, że możemy sobie podróżować we dwójkę, a teraz szczególnie w Portugalii jest mnóstwo Polaków, więc bardzo, bardzo łatwo jest natknąć się na kogoś, pogadać, no i miło spędzić wieczór czy dzień.
Mafia polska. Bardzo trudno jest nie natknąć się na kogoś. W drugą stronę bym odbił, bo teraz jest tak dużo Polaków, że gdzie nie przyjeżdżamy, na jaką plażę, na jaki placyk, to zawsze kogoś znajomego tam spotykamy.
No ale to jest super.
No, zajebiste.
Czy macie miejsce i czas, żeby czytać książki?
Ja niestety poległem w książkach.
No, ja ostatnio też, ale ogólnie jest na to czas i jest na to miejsce.
Nie mam to czasu.
Tam jest wygodne łóżeczko. Wieczorami zamiast serialu można odpalić książkę. Jakie macie plany za 10-15 lat? Czy już o tym myśleliście?
Och, człowieku, nie ma szans. Teraz przez to, co się dzieje na świecie i nie można zaplanować coś za 10 lat. Ja nie wiem. Znaczy, no ja taki daleki może plan, że widzę tą działkę w Portugalii, tą skrzynię, tam ten kontener, to tak, ale
Ja też.
Nie zdziwiłbym się, jakby się świat zawalił za 5-10 lat, jak się skończy to wszystko, ta katastrofa ekologiczna i te wszystkie sprawy. Po COVID.
Ja widzę siebie w Portugalii, widzę, że mam dom, widzę, że mam zawsze kampera, w którego wsiadam, jak tylko najdzie mi ochota.
Surfujesz?
Chciałabym, na pewno surfuję i chciałabym żyć w taki bardzo prosty sposób, jak ludzie kiedyś. Taki off-gridowy, alternatywny sposób, żeby wykorzystywać naturalną energię słoneczną, żeby sobie uprawiać własne grządki, żeby uwolnić się od plastiku i żeby żyć po prostu w zgodzie z naturą.
Kompost.
To jest takie moje marzenie i mam nadzieję, że tak mi się uda żyć za 10-15 lat. Jaki jest twój, Kasiu, a jaki Łukasza znak zodiaku?
Lwy.
Oba. Dlaczego mówicie po angielsku? To wygląda nienaturalnie.
Mieszkaliśmy w Anglii przez wiele lat, dlatego i oglądamy filmy po angielsku i
I do tej pory angielski jest naszym drugim językiem, bo w każdym kraju, który odwiedzamy, porozumiewamy się z lokalnymi ludźmi czy z podróżnikami innymi po angielsku, dlatego siłą rzeczy
jest to dla nas naturalne.
ten język się przeplata. W dodatku angielski jest wszechobecny w naszym życiu i nie ma słów niektórych do zastąpienia, typu surfing, van life. Ten angielski jest tutaj wszechobecny i on jest w naszym języku i dla nas jest mega naturalny,
Mindfulness. No.
także tak. Łukasz, jak się czujesz po operacji wzroku? Ile czasu minęło? Jak wrażenia? Przyzwyczaiłeś się już do chodzenia bez niczego na nosie?
A. Powiem wam szczerze, że zapomniałem o tym, że nosiłem kiedykolwiek okulary takie zwykłe, korekcyjne. Totalnie to wymazałem z mojej pamięci, zniknęło to. Nie ma nawyku szukania okularów, tylko no to jest inne życie. Nie jest 100% idealnie. Na przykład na to oko widzę świetnie, ale na to oko mam takie minus 0,5 albo 0,25 czegoś, więc jest tak obraz taki lekko zamazany na to oko lewe, ale to wydaje mi się, że to się może wyrobi, albo ewentualnie będzie korekta korekty wzroku, jak wrócę do Polski. Wzroku. No, ale ogólnie polecam, świetnie widzę i to jest taki komfort, nie? Na przykład jak się pływa w basenie, w okularkach i widać wszystko. O Jezus. No i też można położyć się, no teraz mogę się klepnąć w twarz, a kiedyś nie mógłbym się klepnąć, musiał zdjąć te okulary.
Czy surfuję?
Nie, nie, nie. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Polecam.
Kasiu, kiedy kolejna książka? Nie wiem. Szczerze to nie wiem.
Ja mam nadzieję, że w tym roku.
Ja też mam nadzieję, że w tym roku, ale jeszcze nie czuję zewu pisania. Natomiast myślę, że napiszę ją w tym roku.
1000 łapek w górę i Kaśka napisze książkę.
Czy będą koszulki? Na razie nie. Czy myślicie o zarobkowym przerabianiu samochodów na kampery?
Raczej nie, bo mam dużo jeszcze wspomnień z czasów, jak my budowaliśmy kampera. My planujemy wybudować nowego kampera i on będzie raczej dla nas, natomiast nie myślimy o takiej otworzeniu linii produkcyjnej jak Miłosz z kanału Latający Dywan, bo już takich firm budujących kampery jest dość sporo i jak kogoś to cieszy, to proszę bardzo. Myśmy to zrobili dla siebie i niech tak pozostanie.
Czy myślicie o zrobieniu podcastu?
Tak. Od kilku lat o tym myślimy, ale nie wiem, czy to kiedykolwiek nastąpi.
Jakim sprzętem nagrywacie?
Pod tym filmem jest spis wszystkich naszych sprzętów, kamery, dronów i tak mikrofonów, więc po prostu pod każdym filmem możecie zobaczyć, na jakim sprzęcie nagrywamy. Plus jest też link do muzyki, do studia muzyki, tam z tego, z którego bierzemy my muzykę.
To tyle pytań. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Już? Miało być tak 40?
No to poszło.
O, ale szybko.
Także bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim osobom, które zadały nam te pytania i dziękujemy Wam za uwagę. Teraz jeszcze na koniec wspomniane ogłoszenia.
Aha, no tak, no.
Zacznijmy właśnie od tych związanych z sprzętem, nagrywaniem i są to podziękowania, ponieważ rozstajemy się z Aleksandrem. Aleksander był naszym montażystą, montował dla nas przez ostatnie 2 lata nasze vlogi, nasze filmiki. Olek, bardzo serdecznie dziękujemy Ci za to, że byłeś z nami, za to, że mogliśmy Tobie zaufać, za to, że mogliśmy zawsze na Tobie polegać, no i wszyscy wspólnie mogliśmy oglądać nasze vlogi.
Tak, ja już mówiłem Olkowi to wielokrotnie i że bez niego ten kanał po prostu nie istniałby, bo on był bardzo sumiennym człowiekiem, dostarczał zawsze na czas, wszystko było cudownie i nie rozstawalibyśmy się teraz, gdybyśmy wspólnie nie doszli do takiego momentu, że troszeczkę zaczęło nas nudzić to wszystko, co robimy i chcielibyśmy spróbować jakichś nowych rzeczy. To się po angielsku mówi it's time to move on. To jest po prostu, żeby zrobić coś nowego. Kasia teraz zaczyna surfing, ona chce się poświęcić surfingowi. Ja mam w planie jeszcze jakieś inne rzeczy. Olek chce teraz rozwijać swoje inne pasje, na przykład fotografię. No i tak porozmawialiśmy i uzgodniliśmy, że teraz jest taki dobry czas, żeby dać sobie przerwę na parę miesięcy i zastanowić się, czy chcemy nadal kontynuować to, co robimy od 3 lat, czy robimy coś nowego. No i na teraz, na najbliższe miesiące Katarzyna przejmuje pałeczkę montażysty i Olek po prostu będzie sobie robił swoje pasje, rozwijał, ja będę swoje pasje rozwijał, a Kasia zajmuje się teraz naszym kanałem na YouTubie. Także teraz, nie wiem, czy to już mogę powiedzieć?
No może ja to powiem, o co chodzi, ponieważ tak, Łukasz w ogóle jest zmęczony vlogami, czuję, że potrzebuje przerwy.
Dobra.
Ja natomiast czuję, że chciałabym dalej robić vlogi, natomiast też chciałabym trochę zmienić ich formułę, ponieważ no, pokazywanie jakby tylko stricte naszego życia trochę już jest dla nas nudne, dla nas i dla Was też. Więc chciałabym robić bardziej takie vlogi koncepcyjne, z jakimś tematem, aczkolwiek nie chcę też się ograniczać, nic nie chcę mówić na pewno, ponieważ ja się tego uczę. Jestem właśnie w trakcie robienia kursu filmowego, który przygotował Karol Werner z bloga i vloga Kołem się toczy. Bardzo fajna wiedza i ja się teraz tego wszystkiego uczę, także na pewno w najbliższym czasie zobaczycie duże zmiany po prostu w formie naszych vlogów, w tym jak to wygląda. Będę też troszeczkę eksperymentować, także się nie przeraźcie.
No ale mam nadzieję, że w tym wszystkim znajdę jakiś złoty środek i znajdę nowy sposób, a zarazem podobny sposób na to, by wyrażać zarówno siebie, jak i przedstawiać Wam i pokazywać naszą podróż i życie w vanie. Na pewno nie chcemy rezygnować z vanturów, także vantury będą się pojawiać.
Tak.
Możliwe, że przez najbliższy czas będą to głównie vantury, gdy ja właśnie nabieram nowych umiejętności i szkolę się w montowaniu. Także zostańcie z nami, zobaczymy, co się będzie działo. Bardzo Wam serdecznie dziękujemy za to, że jesteście z nami, za to, że towarzyszycie nam w podróży, za dzisiejszy odcinek. Także bardzo Wam dziękujemy i jeszcze na koniec mam do Was prośbę. Chciałabym, abyście napisali w komentarzach, jakie vlogi chcielibyście oglądać, w sensie o jakiej tematyce, co Was interesuje, jakie macie pytania, czy może więcej podróży, czy może więcej z vana, czy może więcej o jeszcze ludziach, których spotykamy po drodze. Dajcie znać, co Was interesuje, ciekawi, zastanawia, a ja postaram się zainspirować w przyszłości, odpowiedzieć właśnie na te Wasze pragnienia.
Dzięki jeszcze raz Aleksandrowi za to, że nam montował te filmy. Ten odcinek już nie jest montowany przez Aleksandra, ten odcinek jest montowany przez Kasię, ewentualnie przeze mnie. Zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie.
Napiszemy, pod spodem będzie napisane, kto go zmontował.
<laughs> Ile minut kto co montował. Dzięki Aleksander, dziękuję Wam wszyscy za to, że jesteście, dotrwaliście i mam nadzieję do zobaczenia już niebawem.